Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Matej. Mamy dzisiaj czwartek, dwudziesty szósty dzień czerwca. E, mój ulubiony sezon na podkoszulki e, właśnie się rozpoczął, a ja rozpocząłem e, ochronę buraka cukrowego przed chwościkiem. E, biorąc pod uwagę, że już sąsiedzi lecieli dobry tydzień temu, może nawet ciut więcej niż tydzień, e, zabieg wydawałby się, że jest trochę opóźniony, ale mam ku temu swoje powody. Generalnie pole jest e, takie, na którym nie było w życiu buraków. No nie, przepraszam. Na jednym fragmencie takim półtora hektarowym gdzieś tam się zdarzyły kilka lat temu buraki i to w sumie jest wszystko. E, no, także pole jest jakby nie skażone, nie jest podatne na, na chwościka, dlatego mogłem sobie na to pozwolić. No ale mimo że nadal uważam, że to jest bardzo wcześnie, to był czas najwyższy na buraczkach, które gdzieś tam są na polu. Zaczął się ten chwościk pojawiać, więc jakby e, trzeba działać. E, no i stało się w końcu, <laughs> namówili mnie. E, I pierwszy raz w historii gospodarstwa e, ruszyłem z ochroną hybrydową. E, co to oznacza? No oznacza to, że zastosowałem baktotarczę. E, akurat w tym przypadku do spółki z difenokonazolem. I tak jak e, co roku już niestety notorycznie były te problemy, jeśli chodzi o ochronę chwościka, no to mam nadzieję, że uda się to wszystko e, dobrze przypilnować. Mamy wczesną odstawę, więc jakby, e, jakby no chciałoby się e, no jak najlepsze e, i przy okazji jak najmniejszą liczbę zabiegów e, wykonać, prawda? Prawda, bo po co ładować się w niepotrzebne koszta, no i później jeśli chwościk atakuje, no to doskonale wiemy, że tracimy tylko na tym my, więc, więc jak najlepiej chcemy to przypilnować. W tym roku odstawa wczesna, co to oznacza, że najprawdopodobniej z końcem września zejdą też z pola buraki. Także no, myślę, że, że uda się to jakoś upilnować. Moje tak, tym bardziej, że to pole jest czyste, że tak powiem, i nie było tutaj jeszcze nigdy wcześniej buraków. Co może się nie udać? A no może się nie udać w zasadzie wszystko, ale no jesteśmy dobrej myśli. Eee, no właśnie, kilka słów o tym, dlaczego.
Tak jak wspomniałem, ciężko było mi upilnować. Właściwie, szczerze mówiąc, nie za bardzo są środki, które, które pozwolą tego buraka już w tym momencie ochronić. Chwościk już jest tak odporny na wiele środków, no tak naprawdę nie ma czym zbytnio opryskać i tutaj nie ma się co czarować i, i oszukiwać, że, że jest inaczej. No po prostu są już tak duże kłopoty z tym, że, że trzeba sięgać po te nowe rozwiązania. No i takim właśnie jest między innymi zastosowanie baktotarczy. Co to oznacza? No, oznacza to, że do difenokonazolu <clears throat> dorzuciłem difenokonazol w dawce pół litra plus <clears throat> pół kilograma baktotarczy. E, cały taki zabieg. E, no i to jest właśnie <clears throat> takie podejście hybrydowe, że oprócz chemii e, te bakterie. E, i co mają e, zrobić bakterie? Ano zająć miejsce tego, to miejsce, które mógłby zająć chwościk i, i generalnie e, mniej więcej na tym to polega, że e, zasada tak zwanego zajętego krzesełka, tak to ładnie określają. E, Zobaczymy, czy to się sprawdzi, będziemy bacznie obserwować. Jak wiecie, no jestem na początku mojej przygody e, z wszelakiego rodzaju e, zabiegami hybrydowymi, więc e, jest taka możliwość, że to jeśli faktycznie się sprawdzi, to nie tylko buraki będę chciał w ten sposób ochronić, ale także też resztę roślin, bo czemu by nie? No. Buraki piękne. Tam oczywiście gdzie są, widzieliście kiedyś na filmiku, że no, różnie z tym bywało. No ale tak jak mówię, generalnie jestem zadowolony, nie ma się tu do czego na dzień dzisiejszy przyczepić, poza tym, że są miejsca, gdzie z mojego najprawdopodobniej błędu e, mamy kamosa. To wszystko rozchodzi się o to, że zbyt wcześnie załączał, rozłączał mi, e, zbyt późno załączał, zbyt wcześnie rozłączał mi opryskiwacz, jeśli chodzi o e, jeśli chodzi tutaj o <clears throat> e, uwrocia, e, kontrola sekcji, więc myślę, że, że tutaj muszę się upatrywać trochę winy, że no właśnie na tych punktach, gdzie teoretycznie już się nałożyło, coś tam było źle rozmierzone albo no coś, coś odjebałem w każdym bądź razie, więc no tej kamosy już zbytnio niczym nie zlikwidujemy, ale to jest, no nie wiem, czy Biorąc pod uwagę całokształt pola, to takich miejsc jest z dwa procent, także nie ma się czym zbytnio przejmować. E, piękne buraki. E, no i co? Zaczynamy tą zabawę e, z ochroną przed chwościkiem, ochroną fungicydową. E, do tego zabiegu jeszcze dorzuciłem sobie basfoliaru e, gdzieś po, o, po, po trochę dorzuciłem. Musiałbym sobie e, policzyć dobrze. Wlałem gdzieś sześćdziesiąt litrów, to no cztery litry gdzieś dobre. Więc e, no spokojnie. Myślę, że, że damy radę, jeśli chodzi o, o znaczy no, że damy radę, że to całkiem fajnie się tutaj e, uzupełni. E, znowu coś tam e, azotem lekko odżywi i innymi składnikami. E, no i burak będzie dalej ciągnął. Ma skąd teraz e, po trochu, ale deszcz dopaduje, więc myślę, że e, jesteśmy na dobrej drodze i mimo tej wczesnej odstawy zbudujemy całkiem fajny plon. Tyle ode mnie na dziś, nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.